Bitwa pod Ujściem. Czy pospolite ruszenie zatrzyma Szwedów? A jeśli nie, to czy grozi nam potop? Bitwa pod Klidion i kandydat do pokojowej Nagrody Nobla, czyli Bazyli drugi Bułgarobójca. Witam Państwa w najnowszym wydaniu Historycznych Wieści, a więc podsumowania wydarzeń sprzed wieków, ale z ubiegłego tygodnia. Przenieśmy się w takim razie pod Ujście. Dzień dobry. Znajdujemy się właśnie w obozie wojskowym pod Ujściem. Gromadzi się tutaj szlachecka brać, którą można na spokojnie liczyć na około trzynaście czternaście tysięcy szabel, a do tego wspiera nas jeszcze niemal tysiąc pięćset piechoty łanowej. Będziemy przed Szwedami bronić się na linii Noteci. Są to bardzo wygodne miejsca do obrony, tak? No bo by Szwedzi nas zaatakować, muszą tą Noteć sforsować. Pomimo tego, że szwedzka armia jest doświadczona i dość nowoczesna, tak wydaje się, że co najmniej opóźnimy ich wejście, a być może nawet ich pokonamy. Rzeczpospolita jest w bardzo trudnej sytuacji. Już osiem lat trwa kozacki bunt. Do tego walczymy z Moskwą. A w tysiąc sześćset pięćdziesiątym drugim roku nasze najbardziej doświadczone wojsko zostało wyrżnięte pod Batochem. Straciliśmy wtedy kilka tysięcy bardzo dobrych ludzi. Teraz rozpoczyna się wojna już na trzy fronty. Do tego szwedzka armia jest bardzo doświadczona, brała udział w wojnie trzydziestoletniej, a do tego jest naprawdę nowoczesna. Posiadają niesamowitą siłę ognia. Na dowódcę naszego wojska został wybrany Bogusław Leszczyński. Ten niestety odmówił, znaczy odmówił, oficjalnie jest chory i wyjechał do Wrocławia, tak no. Co za przypadek, tak? Przypadki chodzą, chodzą po ludziach. Jeżeli chodzi jeszcze o Szwedów, to mają oni podobną liczbę wojska co my, znacznie więcej armat, bo jest to co najmniej kilkadziesiąt, a ich dowódca, niejaki Arvid Wittenberg, wysłał, proszę Państwa, do nas trębaczy, żebyśmy się poddali. Żebyśmy my poddali się przed Szwedami, proszę Państwa. Żałość i skandal. Naprawdę przegonimy tych Szwedów aż za Bałtyk. Proszę czekać, a my się odezwiemy, jak tych Szwedów przegonimy i żałośni, naprawdę. Wróćmy już do studia, bo to szkoda mówić. Świetnie. Możemy tylko życzyć naszym dalszych sukcesów i zwycięstwa pod Ujściem. A teraz przejdźmy do świeżo zakończonego pierwszego soboru. Przepraszam, dostałem informację, że musimy jeszcze na chwilkę pod, pod Ujście wrócić, bo dzieją się tam podobno y, dziwne rzeczy. Zobaczmy. Tak. Przeszliśmy na stronę króla szwedzkiego. A o co chodzi?
Naprawdę, szanujmy się. Jan Kazimierz. Jan Kazimierz? Ten, co osiem lat nie potrafi kozaków pokonać? Ten, który y, swoją polityką wewnętrzną doprowadził do tego, że Litwa tak szybko została zajęta przez Moskali? Jego mamy słuchać. On jest jakiś pechowy, proszę państwa. Co się dzieje z Rzeczpospolitą pod jego wodzą? Swojemu ojcu to Jan Kazimierz do pięt nie dorasta. Nie nadaje się do rządzenia. A spójrzmy na Karola Dziesiątego Gustawa. No jakiś to jest, proszę państwa, władca. Widzicie, jak on się prezentuje. Jak on wojskami dowodzi. Ten wąs, te włosy, proszę państwa, no to jest kandydat na króla. Nie tylko szwedzkiego, ale i polskiego. Rzeczpospolitej. On, proszę państwa, przywróci Rzeczpospolitej jej chwałę, jej cześć. Pokaże, co to znaczy Rzeczpospolita, nie Jan Kazimierz. Osiem lat z kozakami. Pff. Wygrać pod Beresteczkiem i stracić tyle armii pod Batochem? Skandal. Skandal, proszę państwa.
Teraz Pan o nas dba. Nie jesteś nam potrzebny. Co? Odejdź i nigdy nie wracaj.
Więc tak, przeszliśmy na stronę króla szwedzkiego. Pijemy teraz jego zdrowie, jego cześć, ale i chwałę i odnowę Rzeczpospolitej. Oddaliśmy mu Wielkopolskę, zgadza się, ale za niedługo przejmie i całą Polskę i, i pokaże kozakom i Moskalom, gdzie ich miejsce. Pokaże im. Więc tak. Vivat Carolus Rex! Weź tam na O L X-ie napisz, że potrzebujemy reportera. Tak, najniższa, najniższa. Ubezpieczenie sam płaci. Jak się mu coś stanie, to, to, jest, to jest jego problem, no. Może, może być student, tak, tak. Może być, no. Dzięki. A teraz czas na informację ze świeżo właśnie zakończonego Soboru w Nicei, który zakończył się dwudziestego piątego lipca trzysta dwudziestego piątego roku. Sobór trwał zaledwie siedem dni. Co ciekawe, to zwołał go cesarz Konstantyn, a nie żaden biskup. Samo miejsce soboru też jest wyjątkowe, bo nie jest to żadne miasto ważne, na przykład politycznie czy, czy właśnie religijnie. Po prostu tam znajduje się letnia rezydencja cesarza. Oczywiste dla wszystkich jest, że cesarz Konstantyn z chrześcijaństwem, delikatnie mówiąc, flirtuje. Podoba mu się po prostu ta, ta idea. Z najważniejszych rzeczy to właśnie tutaj, na tym soborze, ustalono chrześcijańskie credo i wszyscy, którzy ten sobór zaakceptują, będą później uznawani za chrześcijan. Oprócz ustalenia creda postanowiono jeszcze rozprawić się z niektórymi herezjami, jak na przykład z arianizmem. Jest to naprawdę fascynujące, jak Rzym, który przez tysiąc lat miał pogańskie religie, zacznie teraz funkcjonować w realiach religii monoteistycznej. Oczywiście chrześcijaństwo nie jest jeszcze dominującą religią, ale widać, że bardzo szybko rośnie. A teraz przenieśmy się do Cesarstwa Bułgarii, które za niedługo ponownie może stać się częścią Cesarstwa Bizantyjskiego.
dwudziestego dziewiątego lipca tysiąc czternastego roku, Klidion. Od razu, proszę Państwa, chciałbym zaapelować i zgłaszam kandydaturę Bazylego drugiego Bułgaro, Bazylego drugiego Miłosiernego na pokojową Nagrodę Nobla. Dlaczego? To jeszcze powiem. Dzisiaj miała miejsce właśnie wspomniana bitwa pod Klidion. Znaczy, wspominam o niej pierwszy raz. Natomiast właśnie podczas tej bitwy wojska bułgarskie zostały rozgromione, a cesarz Bazyli drugi wziął do niewoli ponad dziesięć tysięcy Bułgarów. Sam car bułgarski Samuel musiał chyłkiem uciekać i czmychnął przed Bazylim drugim, by nie wpaść w niewolę. Jest to tyle ważne, że Cesarstwo Bułgarii, które powstało, zagraża, tak de facto zagrażało już Cesarstwu Bizantyjskiemu, bo stworzyli właśnie Bułgarzy ogromne państwo, które rozciągało się od Adriatyku aż po, po Morze Czarne. Ale gdy na tron Bizancjum wstąpił Bazyli drugi Bułgarobójca i potem jak uporał się już z problemami wewnętrznymi, to rozpoczął systematyczne wojny z, z Bułgarami, których kulminacyjnym momentem jest właśnie ta bitwa. Wydaje się, że po tej bitwie Bułgarzy już się chyba nie podniosą. Ale samej wojny to jeszcze nie koniec. A teraz wspomnijmy, dlaczego Bazyli drugi jest tak miłosierny. Otóż wyobraźcie sobie Państwo, że Bazyli drugi według niektórych źródeł po tej bitwie wziął do niewoli prawie czternaście tysięcy bułgarskich jeńców. Mógł ich, proszę Państwa, zabić, jak to robili ludzie w tamtym czasie, ale on jest, tak jak wspominałem, miłosierny. Zamiast ich zabijać, pogrupował ich ładnie po stu i z tych stu dziewięćdziesięciu dziewięciu oślepił, a jednemu zostawił wypalone tylko jedno oko, by drugie oko miał zdrowe. I dzięki temu armia stu czterdziestu jednookich żołnierzy mogła prawie czternastu tysięcy ślepców zaprowadzić z powrotem do ich domu, do Bułgarii. Zaspoileruję Państwu reakcję cara Samuela. Otóż gdy zobaczył to miłosierdzie Bazylego, że ten nie zabił jego żołnierzy, a tylko ich oślepił i jeszcze do domu ich wysłał, tak? Pozwolił, by prawie stu pięćdziesięciu żołnierzy miało zdrowe jedno oko, żeby mogli tych, prawda, resztę zaprowadzić do domu. No, to nie jest miłosierdzie, proszę Państwa? W każdym razie car Samuel po tym, gdy to zobaczył, to aż dostał ataku apopleksji. No bo faktycznie niecodziennie można zobaczyć taki ogromny widok, prawda, takiego miłosierdzia. No, oby więcej, proszę Państwa, takich ludzi. I naprawdę, jeżeli to nie zasługuje na pokojową Nagrodę Nobla, to, to ja już nie wiem, co zasługuje i, i wróćmy już do studia. Bardzo dziękujemy za te wzruszające informacje. To naprawdę budujące, że są jeszcze takie postacie jak Bazyli drugi Bułgaro Miłosierny. Bazyli drugi Miłosierny. A teraz czas na historyczną zagwozdkę. Tak prezentuje się ranking, a historyczna zagwozdka brzmi: z jakiej dynastii pochodził wspomniany już dzisiaj Bazyli drugi Bułgarobójca?
A teraz czas na krotochwile, czyli dowcipy i figle. Ilu Bułgarów potrzeba jest do wymienienia żarówki? Co najmniej stu, żeby chociaż jeden cokolwiek widział. Dziękujemy, zapraszamy do komentowania i do zobaczenia za tydzień.